No, jakieś zamieszki. Matko Boże, ja... <gasps> Jajku.
Panowie policjanci, no i co wy robicie? Osoba może być po prostu jakaś chora albo coś w tym stylu. Co?
Proszę. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Panowie policjanci, no zastanówcie się, co robicie?
Te słowa również zostały skalane.
Później macie.
Tak samo jak policja, zwana obecnie milicją.
To tylko i wyłącznie dowódca. Panie dowódco, każ pan strzelać do mnie. Ma pan tą radochę, każ pan strzelać. Każ pan strzelać. Panie dowódco, z nami sobie pan nie poradzi, bo mnie muszą zabić.
Człowiek leży na ziemi, na glebie.
Nie grozi, nie boję się, że mnie zawiną, rzucą, zakują. Czym wy mi możecie zagrozić? To jest najbardziej bezczelny policjant, jaki jest ten młody. Wszyscy policjanci mają twarz, normalną twarz, a ten policjant non stop śmieje się z wszystkich. Non stop się śmieje z wszystkiego. Panie policjancie, wysoki, dziękujemy ci, że zasłoniłeś jego kpinę w stosunku do nas. Dziękujemy ci za to. Wstyd za takiego funkcjonariusza policji. Jak wy go możecie w ogóle tolerować w swoim gronie? Dobra, chodźcie, idziemy w dalszym kierunku, bo daliśmy naszych podróżują fury, więc możemy sobie iść za nimi.
Pan się śmieje, drugi od lewej. A całe rodziny płaczą, zwłaszcza polscy przedsiębiorcy, którzy nie mają już niektórzy środków do życia
Martin.
dla swoich rodzin i polskich dzieci. A ten pan się śmiał przed chwilą, ten po lewej, drugi od lewej. Mnie się to w głowie nie mieści, szczerze mówiąc. Tak z ludzkiego punktu widzenia. Jestem wstrząśnięta tym, co się tu dzieje. W Warszawie były gorsze sceny, ale dzisiejsze tutaj e, też są bardzo brzydkie. Nie ma co ich nawet porównywać, bo tutaj też może być niedługo gorzej. W całym kraju może być gorzej, zwłaszcza kiedy pozbawią ludzi własności, oszczędności, a ludzie bez pieniędzy to są już totalni niewolnicy, bezwolni, na garnuszku państwa, a niebawem zabraknie tej przysłowiowej michy z ryżem pana premiera, byłego bankstera. W sumie to nie byłego, nadal aktywnego bankstera. Pamiętajmy te twarze.